Szybko, mamy 15 sekund.
Witajcie widzowie, tutaj Jerzyk. Dzisiaj sobie zagramy w szybkie malowanie. To jest konkurs.
Tak.
Już jedną rundę sprawdziliśmy, jak to jest i tutaj jestem ja. To jest moja Biedronka. I teraz lecimy, co będzie dalej. Pająk.
Pająk.
Okej, rozumiem, rozumiem.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Ciekawe, ciekawe. Mam pewien pomysł, ale ci go nie zdradzę.
<laughs>
A to są warstwy. Ale jajka. A nie, najpierw skorzystam z pierwszej warstwy. Ciekawe, jakie będzie Franceska.
A tutaj się zdziwisz.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I ja zrobię coś. Nie powiem co, bo jestem super tajny. Jak tu się cofa? A tu.
Nie, trzeba cofnąć. To było ładne do pewnego momentu.
Coś ci się skisiło.
No.
Rozumiem. Kurde, co ja próbuję zrobić?
Ale ja pięknie rysuję.
Ja też. Kurde, bym sobie tutaj.
A jest, za, a jest zakolorowywanie?
Właśnie nie wiem. Kurde.
Szybko, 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 szybko. Jeszcze głowę muszę zakolorować.
Okej, ja już skończyłam. Całkiem fajne.
I koniec czasu. Ciekawe, jakie będzie twoje.
No.
Ole piękne. 5 gwiazdek.
Ale ładne, pięć gwiazdek, no.
5 gwiazdek.
Ładne.
Mega.
Pomysł.
Ale cute.
Ale cute. No, trzy gwiazdki, trzy gwiazdki.
No. <laughs> 3 gwiazdki. Nawet fajny pomysł.
Fajny pomysł, ale tak jakby niedokończony. Ja dam dwie. Ja dam.
Ale minus to, że nie ma 8 nóg.
No, to prawda.
2 gwiazdki. Ja daję jedną
To jest ładnie. A ja dam cztery. Ja daję cztery.
gwiazdki.
No.
Co? Dobra, lecimy dalej. O, już koniec?
No, bo jest tylko pięć osób.
Jej! To cute to ja zrobiłam. A ty byłeś najmniejszy. A kim ty byłeś tak w ogóle?
Nie mogę ci powiedzieć.
No dalej, no. Czy ty byłeś ten, co powiedziałam, że to jest brzydkie, ale ty powiedziałeś, że dajesz 4 gwiazdki?
Że co?
Czy to jest to twoje? Czy to tak bardzo nie umiesz malować?
Nie, nie, to nie było moje.
Już nawet nie chcę mówić, że twoje to było pierwsze, bo ja wiem, że ty tak bardzo nie umiesz.
Ja jeszcze. Tak. Poczekaj, bo mama mi wbija do pokoju.
Dobra. Poczekam.
Dobra, dobra, już. Tak, dobra.
Ptak. Ptak, dobra, ptak.
Lecimy.
Nie mam pojęcia, jak zrobić ptaka. I nie w taki sposób, jak pewnie większość myśli.
A ja mam.
Kurde, dobra, nieważne. Mam pewien pomysł, ale ci go nie zdradzę. Chyba już widzowie wiedzą, o co mi chodzi.
Nie umiem, ja umiem malować. Ja całemu światu pokażę moje umiejętności.
Ja w ogóle ptaków nie umiem malować. Kurde, ale to jest ciężkie.
Jak nie wiesz co i jak, to faktycznie to cztery ciężko.
Nie no, ja wiem, nawet mam pewien pomysł, jak to zrobić.
Ale to jest scam, bo ze 100 Robuxów można sobie dokupić dodatkowe kolory.
Jak dodatkowe kolory. Przecież tutaj masz całą paletę barw.
No właśnie nie, jeszcze są dodatkowe.
Aha.
Ten plusik musisz sobie. Co, minuta 30?
Dobra.
To proszę?
Co?
No?
Że już?
No!
Co to jest?
Ja to muszę doszlifować.
Aha.
No i super, no.
Aha. Nie wiedziałam, że tak się da. Ty, ale mi się wydaje, że moje jest bardzo ładne. Zatwierdzam.
<laughs> Zatwierdzasz swoją pracę?
No, w sensie...
No to nieźle.
Dlaczego nie można? W sensie zatwierdzam, że jest gotowa.
Nie no, można.
O to mi chodzi. Potwierdzam w sumie. Nie potwierdzam.
W sumie w grze jest zatwierdź, to faktycznie.
W ogóle te piłki mają buzię. Ciekawe czemu. Ciekawe. Skończyłeś?
Nie.
A na jakim etapie jesteś? Już koniec.
No dokolorowywaniu!
Koniec.
Nie, i zniszczyłem całą pracę, bo się zestresowałem.
O kurde, 5 gwiazdek.
No, 5 gwiazdek bez dwóch zdań.
Kurde, gdzie jest mój kursor? Kursor. Gdzie jest mój kursor?
Nie wiem.
<laughs> Ja nie mogę. Bo ptak, to jest ptak. To jest ptak, słuchaj. Czy to jest swoja?
Tak, bo się zestresowałem i wiesz, i nie wiem.
A ja nie mam kursora, kurczę. Mam kursor. Mam kursor, tylko taki dziwny. Ale to jest nawet ładne, 3 gwiazdki.
No nie wykończono, ale też dam 3 gwiazdki.
Ciekawe, co to będzie. Kto wygra? Pewnie nie moje.
Dwie gwiazdki, to jest okropne.
No, to jest jakiś kruk chyba.
Nie! To jest tak jakby kruk, który zjada.
Już nie chcę wiedzieć. O, brawo!
Jest! Jestem na trzecim miejscu!
Brawo, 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 brawo.
A ty nie jesteś! A które było twoje?
To było to M czarne.
Aha, a ja dałem temu jedną gwiazdkę, sorry, bo ja nie wiedziałem, że.
No tak, no bo nie miałam pomysłu, a więc no ptak to ptak, o co ci chodzi? W takich typowych rysunkach.
No mogłeś napisać ptak. Jakoś ładnie.
Bird, tak, na pewno. By wszyscy zrozumieli, o co chodzi. Ja na początku miałam pomysł, aby zrobić tego z Twittera, ale się dowiedziałam, że jednak nie umiem.
<laughs>
Chciałam, nie wiem, zrobić jakiś szkic czy coś.
Ja dałem jedną gwiazdkę, bo było totalny brak wykończenia, było brak wszystkiego.
Tak, rozumiem, rozumiem. No nie no, pizza. Ja tego nie umiem rysować, ale dobra.
Pańka pizza.
Postaram się.
Pamiętam ten tekst z poprzednich odcinków, to naprawdę szacun.
Jaki tekst?
No pa jaka pizza z innych odcinków.
A, ta, to, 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 ta. To.
To będzie szacun, jak ktoś znajdzie i napisze w komentarzu, z jakiego to odcinka jest.
Nie no, co ty, moi widzowie, a raczej ich brak. Pewnie nawet nie będą chcieli.
A skąd wiesz?
Bo tak? Znam moich widzów. Co ty myślałeś, że ja na ślepo robię filmiki? Nie, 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 ja tu mam wszystko zaplanowane, słuchaj.
Nie. A ja robię polską pizzę.
A ty lubisz pizzę z ananasem?
No, lubię.
Ja też lubię. Nie rozumiem, o co chodzi.
Hawajska.
No, ja nie rozumiem, o co ludzi chodzi, że o, pizza.
Że nie lubi, że hawajska jest jakaś zła. Hawajska jest dobra.
No właśnie. Nie rozumiem was, ludzie. Napiszcie, czemu dla was ta hawajska niby psuje cały smak tej pięknej pizzy niby.
A jaka pizza?
No, pa jaka pizza. Dobra. Za niedługo pewnie chyba będę kończyć. I odcinek, i tą pizzę.
Nie no, ale ja jestem po prostu big brain.
Ja jestem dobry.
Co? Co? Nie, co ty? Co? To nieprawda, bro.
Serek rozpływający się. Dodam ananaska.
O kurczę, poczekaj. Ja muszę to sobie lekko zmniejszyć.
Z czym jeszcze pizza? No z pieczarkami, no z czym?
Ja tam nie lubię pizzy z pieczarkami, nie wiem czemu. Może to dlatego, że nie lubię pieczarek.
No, napiszę w komentarzu ten, kto wie. <laughs> Skąd się biorą pieczarki.
Co już?
No.
Nie, ja nie zdążyłem.
A ja zdążyłem na ostatnią chwilę. To jaka pizza, dwie gwiazdki.
Ktoś tu chyba za późno wyciągnął z pieca. Dwie gwiazdki.
<laughs> No, ja też dałem dwie gwiazdki. Co?
To tego chyba nie muszę komentować. A tak to jest po chińsku.
Jedna gwiazdka.
Nevoede p.
Ale ładne.
A!
A to pewnie jest twoje, bo ty nie skończyłeś.
No ładne. Co?
Ja dam 4 gwiazdki, ładne.
Ja dam 3 gwiazdki. To jest twoje, to jest twoje.
Cześć. A skąd wiesz?
Bo coś tam mówiłeś o pieczarkach i widzę tu pieczarki, no to twoje. A tak poza tym pieczarki nie są zawsze ustawione w jedną stronę.
No, moje. Wiem, ale po prostu inaczej nie zdążyłem. A to jest ładne, 5 gwiazdek, lepsze dzieło.
Tak, to jest ładne, to jest moje.
To daję. Nie no, daję 5.
Jej.
A to nie było twoje. Ha, ha, ha.
Ale jestem lepszy od ciebie o dwoma gwiazdkami. Jestem lepszy. Dwa gwiazdki lepsze. Co ty tak jakoś machasz dziwnie rękami? Czemu ty ciągle klikasz prawy przycisk myszy? I masz ustawione click to move.
Nie, czemu?
No nie no, co ty byś zrobił? Dobra. Chyba ostatnia praca, już będziemy kończyć, co nie?
I tak, ostatnia praca i musimy kończyć.
Ponieważ my to robimy trochę wcześniej.
Pszczoła.
A to będzie proste, chyba znasz mój temat.
To jest trudne, to jest trudne.
Sam jesteś trudny.
Dobra. Chyba każdy wie, co zrobię. Nawet tutaj nie muszę się chwalić.
Na początku wypełniam tło na ten kolor.
Ty robisz tło?
Tak, bo tło jest bardzo ważne.
Aha, okej, fajnie.
A zajmuje ci dosłownie minutę.
To trochę dużo jak na ten czas.
Ale jest ładna, tak? To się liczy.
Może. Ja kiedy widzę zapełnione tło, to albo ktoś ma robuxy, ponieważ tutaj, a ja nie chcę mówić, czy mam robuxy, czy nie. To nie oznacza, to, że nie chcę mówić, czy mam robuxy, czy nie, to nie oznacza, że ich nie mam. Po prostu nie chcę się dzielić taką informacją. Nie jest wam potrzebna, widzowie.
Jest bardzo.
No to zapytaj ich. W sumie oni w ogóle mogą się sami dowiedzieć o tym.
Napiszcie w komentarzach w ogóle.
Co niby mają napisać?
No a jak myślisz, no ile Wojtek ma bobuksów?
Jestem Jerzyk. Czemu ty zawsze zapominasz? Kurde, to Ctrl Z nie działa?
Tak jak ja jestem, tak jak ja jestem ten, tak jak ja jestem, jak on się nazywa?
Nie wiem pojęcia.
Nironek, a ten nadal na mnie mówisz Franek, więc...
No bo ja ciebie nazwałam Francesco, słuchaj. Czemu ja robię na tej samej warstwie, co to? Aby nie marnować.
Wow, to jest... Moja praca jest wyjątkowo fajna.
Mi się wydaje, że moja też. Jeszcze dodam to, bo to jest fajne.
A ja już to zatwierdziłem, ja już mam pracę zatwierdzioną.
Mam nadzieję, że o skrzydłach nie zapomniałeś.
A wiesz co, zapomniałem.
Serio?
No.
Serio zrobiłeś taką mrówkę?
<laughs> Taką kalekę, no.
Chwila.
Zrobiłem kalekę.
Kurde, teraz nie pamiętam tej. No i Dobra, zdążyłem. Na ostatnią chwilkę. Czy to jest twoje?
<laughs> Co to jest?
Nie, to nie jest twoje. Brzydkie dwie gwiazdki.
No. Też daję dwie.
To jest takie ble, nie.
Też daję dwie gwiazdki.
To jest ładne, tylko niedokończone.
Tak, dokładnie, to jest ładne, tylko niedokończone.
Trzy gwiazdki. Trzy gwiazdki. To jest ładne, ale niedokończone.
Ja daję 3 gwiazdki. Ja daję 3 gwiazdki.
Weź nie papaguj po mnie.
Raniu, ubierz się. Mamusia, przykro mi. Ja powtarzam, a ty też
Jest żółte, ale to nie jest na temat. To jest bardzo ładne, to jest twoje. Tak?
Nie.
4 gwiazdki, nawet podoba mi się. Co to jest?
Ja nawet nie muszę mówić.
Czy to jest mrówka? Ktoś zapomniał?
To jest zdepczana mucha.
Kurde. To jest mrówka.
Ojej, to jest ładne.
O!
Ja daję 3 gwiazdki.
O, jakie cute. Daję 4 gwiazdki, nawet fajne.
A ja w sumie też dam 4. No, ja dam 4.
To było moje. Jakie było twoje tak w ogóle?
No, to za skrzydłami. A miałem tyle samo co ty.
Jakie?
To z wypełnionym tłem.
Dobra, ale ile? Ile? Jakie to było?
No, to wypełnione tło. Dobra, musimy kończyć, nie?
Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i jak najwięcej co możecie. I ja się z wami żegnam. Pa, pa.